Pani premier, siadamy na balkonie, tu jest miejsce pani premier, a ja za chwilę usiądę obok. Z góry można zobaczyć, jak wygląda plac Zamkowy i jak się pani podoba nasza siedziba.
Bardzo, no w bardzo dobrym miejscu, w super centrum Warszawy, piękne widoki.
Ten widok dzisiaj być może jest piękniejszy, bo pani premier, podobnie jak ja, bardzo lubimy ten napis Solidarność, bo z tym napisem jesteśmy związani.
To jest niezwykłe, że Solidarność ciągle potrafi walczyć o sprawy Polski i Polaków. Rząd nic nie robi, no ale na szczęście jest Solidarność. Wszystko, co dobre w Polsce, zaczęło się od Solidarności i dzisiaj tej Solidarności nam bardzo, bardzo potrzeba. Scena polityczna jest podzielona, ludzie są podzieleni, za dużo podziałów, za dużo agresji i myślę, że trzeba wrócić do idei Solidarności. Powinniśmy się jako Polacy jednoczyć.
Ten powrót był słyszany wczoraj w parlamencie polskim, kiedy przemawiał premier Donald Tusk. Jak pani odebrała to przemówienie, w którym Prawo i Sprawiedliwość zostało nazwane płatni zdrajcy pachołki Rosji?
No to było skandaliczne, haniebne wystąpienie. Zarzucać Prawo i Sprawiedliwości takie rzeczy to trzeba być już nawet nie hipokrytą, ale to jest po prostu draństwo. Tym bardziej, że mówił to człowiek, który przecież będąc po raz pierwszy polskim premierem, dążył do jak najlepszych relacji z Putinem, ściskał się z Putinem. Był słynny reset z Rosją, próby nawiązania wszelkich relacji takich, które miały właśnie dać Putinowi tutaj możliwość działania. No i trzeba jeszcze zwrócić na jedną rzecz uwagę. On jako szef Rady Europejskiej wspierał realizację inwestycji, które były na rękę Niemcom i Putinowi właśnie, jak na przykład Nord Stream 2. Mógł wtedy reagować, nic nie zrobił.
I jak tylko został premierem, zlikwidował działania komisji, która miała weryfikować wpływy rosyjskie w Polsce.
No to jest w ogóle hipokryzja, że mówi teraz, że będzie powoływać tą komisję. Przecież komisja była. Zrobiono wokół niej histerię. Próbowano stworzyć wrażenie, że to jest komisja, która wymierzona przeciwko... <laughs> Dzień dobry. Która ma być przeciwko Tuskowi, a tak naprawdę chodziło o to, żeby właśnie tropić te wpływy rosyjskie w Polsce. Dzisiaj Tusk próbuje stworzyć wrażenie, że będzie się tym zajmował, no ale to ma być komisja przede wszystkim uderzająca w nas.
Ale to nie było, pani premier wie, że to nie było przypadkowe wystąpienie, to jest strategia wyborcza premiera Donalda Tuska, żeby powiedzieć albo Kreml, albo Bruksela.
Zdecydowanie tak i to jest obliczone na to, żeby właśnie wepchnąć nas w taką retorykę, żeby pokazać, że my jesteśmy tą prorosyjską partią. Wybierajcie nas, Platformę i Tuska, bo my jesteśmy proeuropejscy. To są kłamstwa i nie damy się na pewno w to wymanewrować.
I na pewno ta demonstracja jest jednym ze sposobów, bo tu mówicie na temat Zielonego Ładu i na temat tego, co ma i co jest przygotowane, już leży na stole, a właściwie jest realizowane przez Brukselę i Polskę.
Jest realizowane i to niestety również za przyczyną zgody Tuska, bo ja odczytuję całą tę jego grę w ten sposób, iż on tutaj oczywiście w Polsce mówi to, co dla Polaków jest oczekiwaniem Polaków. Mówi, nie przyjmę migrantów, nie przyjmę Zielonego Ładu, ale jednocześnie podporządkowuje się i zgadza się na wszystko w Brukseli. Wizyta von der Leyen, która tutaj przyjechała i jednocześnie komunikat Komisji Europejskiej w tym samym czasie, że Polska już jest krajem praworządnym, bo jest Tusk, który zgodził się na prymat prawa europejskiego nad polskim, to jest porażające, bo to znaczy, że Tusk zaczyna naszą suwerenność oddawać Brukseli.
Ale jednocześnie, jeśli chodzi o Zielony Ład, to trochę Prawo i Sprawiedliwość i Dobra Zmiana powinno się uderzyć we własne piersi, bo kilka decyzji zostało podjętych w czasie rządów Prawa i Sprawiedliwości.
No zacznę od tego, że zmiany, które dotyczą też rolników, myśmy wczoraj rozmawiali o tym z rolnikami, a które są dla nich bardzo utrudniające im funkcjonowanie, zostały przyjęte już w 2013 roku, a więc przez rząd Platformy. Natomiast my jako europosłowie Prawa i Sprawiedliwości zawsze w Parlamencie Europejskim głosowaliśmy przeciwko wszystkim dyrektywom, rozporządzeniom, które są związane z Zielonym Ładem. Natomiast rzeczywiście można tutaj zastanawiać się, ja mogę powiedzieć, co ja bym zrobiła na pewnym etapie. Myślę, że można było na wcześniejszym etapie po prostu zawetować ten projekt.
Ale jest ten Zielony Ład jest realizowany. Wszystkie po kolei punkty mają być zrealizowane dotyczące energetyki, dotyczące rolnictwa. Czy coś i jakaś siła jest w stanie to powstrzymać?
Zawsze można odwrócić złe rozwiązania prawne i zawsze można zrewidować projekty, programy, które się nie sprawdziły, czy są szkodliwe. Do tego oczywiście potrzebna jest większość. Do tego potrzebna jest taki układ sił w Parlamencie Europejskim, który będzie mógł to zrobić. Większość, czy nawet mniejszość blokująca, to wszystko jest do zrobienia. Musi być tylko i wyłącznie reprezentacja w Parlamencie Europejskim ludzi, którzy będą chcieli to zrobić. My w tej chwili walczymy jako nasza grupa polityczna We wszystkich krajach członkowskich, żeby ta nasza reprezentacja była jak najsilniejsza. Potrzebna jest mobilizacja i przede wszystkim dla tych z Państwa, którzy nie zgadzacie się na Zielony Ład, którzy nie chcecie dyktatu biurokratów brukselskich, prośba, trzeba iść na wybory, bo frekwencja będzie tu kluczowa. Trzeba iść na wybory i wybrać Prawo i Sprawiedliwość, bo my na pewno z naszymi kolegami z innych krajów członkowskich, z naszej grupy będziemy robili wszystko, żeby to odwrócić. Natomiast Tusk będzie się bezkrytycznie na to zgadzał.
Ale Zielony Ład jest elementem, bo jest jeszcze zasada jednomyślności i cała reforma traktatowa. Kiedy reforma traktatowa by ruszyła w Unii Europejskiej, to wtedy te demonstracje zupełnie są nieistotne i nieistotny jest głos Polaków w tej sprawie.
Nie mielibyśmy wtedy nic do powiedzenia. Taki jest zamysł tak naprawdę niemiecki. Kanclerz Scholz w swoim wystąpieniu w Parlamencie Europejskim bardzo wyraźnie to powiedział. Powiedział, że zasada jednomyślności jest szkodliwa, trzeba z niej zrezygnować, nawet jeżeli byłoby to działanie pozatraktatowe, trzeba z tym skończyć. Powtarzają to politycy obecnego rządu polskiego. Sikorski bodaj przecież też mówił, że to jest utrudnienie. Zresztą on też, odnosząc się wczoraj do mojego wpisu na temat właśnie tego, że Polska sprzedała swoją suwerenność poprzez przyjęcie prymatu prawa europejskiego nad polskim, co łamie polską konstytucję. On stwierdził, że to jest pójście w stronę polexitu, bo bez prymatu prawa europejskiego Unia nie istnieje. To jest kłamstwo, niedouczenie, w traktatach nie ma nic takiego zapisane. Idea Unii Europejskiej była taka, że suwerenne państwa ze sobą współpracują, natomiast nie ma dyktatu prawa unijnego nad krajowym.
Ale czy nie jest tak, jak w tym cytacie, bezsilne żale, próżny trud, bezsilne złorzeczenia, bo 8 lat rządów tego się nie udało odmienić.
Gdybyśmy mieli jeszcze jedną kadencję, pewnie sytuacja by inna była. Oczywiście, że wielu rzeczy nie udało się zrobić, ale bardzo dużo zrobiliśmy. I teraz już trzeba, myślę, trzeba myśleć do przodu. No, jesteśmy dzisiaj w opozycji w Polsce, ale to nie znaczy, że jesteśmy bezradni, a ci ludzie tutaj na krakowskim Przedmieściu świadczą o tym, że nie chcą, żeby takie zmiany, które w tej chwili obecny rząd polski prowadzi, były realizowane.
A spodziewała się pani, że tak będzie działał premier Donald Tusk po 13 grudnia? W ten sposób będzie prowadził polską Łódź?
Ja nie mam co do niego złudzeń. Jego poprzednia kadencja bardzo wyraźnie pokazała, że nie liczą się dla niego sprawy polskie, interesy polskie. On zrobi to wszystko, czego elity brukselskie sobie zażyczą. Tak samo zachowywał się jako szef Rady Europejskiej. Tu nie ma złudzeń.
Przez 5 lat poznawała pani od wewnątrz politykę europejską. Co najbardziej panią zaskoczyło?
Unia Europejska dzisiaj potrzebuje powrotu do tych idei, które ją stworzyły. Dlatego, że bardzo wyraźnie widać, że jest grupa biurokratów unijnych współpracujących z poszczególnymi państwami, partiami, które traktują część państw europejskich jako państwa drugiej kategorii. Przeprowadzają na siłę programy, projekty, które są dla nich wygodne, natomiast nie służą Europie i Europejczykom. Proszę zauważyć, gospodarka europejska staje się coraz mniej konkurencyjna. Rolnictwo ma problemy, ludzie biednieją. No, trzeba pewnej refleksji, a tamtej refleksji póki co brakuje.
I ta refleksja jest związana właśnie z tym Zielonym Ładem, przeciwko któremu
Zielony Ład, ale nie tylko. Zielony Ład to jest element błędnej polityki, która jest prowadzona w Unii Europejskiej już od dłuższego czasu, właściwie od kryzysu do kryzysu. Zaczęło się od kryzysu migracyjnego. Zielony Ład jest ideologią, która ma zastąpić te wartości, które legły u podstaw Unii Europejskiej, więc to myślę, że już w wielu krajach Europy ludzie dostrzegają i że rzeczywiście dojdzie do zmiany.
ze Stargardu widzimy ludzi, którzy przyjechali na manifestację do Warszawy. Zielony Ład, zielony horror. Takie jest hasło pod naszym...
Tak. To są akurat Solidarność Zachodniopomorskiego, więc zapewne rolnicy, ludzie, którzy mają w tej chwili problemy z tymi regulacjami. Spotykamy się w tej chwili również w czasie kampanii z rolnikami, rozmawiamy z ludźmi. Są górnicy, jest region śląsko-dąbrowski. No, dla górników, dla górnictwa Bruksela nie przewiduje przyszłości, czyli tak naprawdę zarzyna naszą europejską gospodarkę.
Bo bez energii nie ma rozwoju, bez taniej energii nie ma rozwoju, a tymczasem ta energia rzeczywiście gwałtownie może od 1 lipca zdrożeć.
To myślę, że wielu tych, którzy wierzyli w uśmiechniętą Polskę, kiedy dostali w tej chwili prognozy, ile będą płacić za energię i za gaz w następnych miesiącach, jest niemile zaskoczonych. Ale tu akurat rząd polski mógł zadziałać. Trzeba było zostawić i utrzymać te tarcze ochronne, które wprowadził rząd Prawa i Sprawiedliwości i ludzie nie znaleźliby się w takiej krytycznej sytuacji.
Ale wszystko, co zrobił rząd Prawa i Sprawiedliwości, ma być zakopane i zasypane piaskiem. Tak się dzieje z CPK, tak się dzieje z innymi inwestycjami.
Dzisiaj nawet słyszałam, że nowa minister kultury, nie pamiętam jak się nazywa, ale która została powołana, mówi o tym, że trzeba otworzyć się na nowe środowiska w muzealnictwie, że trzeba jakoś inaczej to muzealnictwo kształtować. Akurat mogę się tu wypowiadać kompetentnie, bo kiedyś pracowałam i byłam związana z muzealnictwem i tyle, ile zrobił dobrego, jeżeli chodzi o to środowisko i o rozwój muzeów w Polsce, premier Piotr Gliński do tej pory nie zrobił nikt, więc Burzenie wszystkiego tylko dlatego, że to zrobili poprzednicy, to jest droga donikąd. Ja myślę, że ludzie też to widzą i mają tego dosyć.
Czy dzisiaj pani premier stanie przed manifestującymi, czy ma w planie przemawianie?
Nie, my nie przemawiamy, to jest protest Solidarności, natomiast będziemy szli w tym proteście, jesteśmy z Solidarnością. Ja tutaj, idąc do Państwa, miałam już wiele rozmów, robiliśmy zdjęcia, także bardzo miłe spotkania. Tutaj dzisiaj powinni być wszyscy Polacy, którzy nie zgadzają się z tym, co dzieje się w Polsce, co dzieje się w Unii Europejskiej. To nie jest protest polityczny, to jest obywatelski.
Widzę, że kopalnia Piast z bębnami przechodzi.
O. KWK Piast! Idzie Bieruń!
No tak, robi się coraz gęściej na Placu Zamkowym, przed naszym balkonem. Tu formuje się czoło pochodu i na czele tego pochodu będzie szła Solidarność Śląsko-Dąbrowska najprawdopodobniej.
KWK Piast! No, wszyscy kojarzymy kopalnię węgla kamiennego Piast z piękną kartą Solidarności, prawda? Także to i tam do dzisiaj to jest naprawdę ten duch patriotyczny niezwykle silny. Moi sąsiedzi, po sąsiedzku jesteśmy.
Pani premier, konkluzja naszej rozmowy jest jaka?
Trzeba iść dzisiaj w tym marszu, zaprotestować. Nie możemy sobie dać nałożyć kagańca, który Donald Tusk przygotował razem z Brukselą, a 9 czerwca trzeba pójść do wyborów koniecznie. I to jest apel do wszystkich Państwa, którzy mieszkacie też w tak zwanej Polsce powiatowej, w małych miejscowościach, na wsiach. Musimy wszyscy pójść do wyborów, ta frekwencja jest niezwykle istotna, sprzeciwić się temu. Wybierzcie Prawo i Sprawiedliwość, my będziemy bronili interesów Polski i interesów waszych.
Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Wszystkich Państwa pozdrawiam serdecznie.
Pani Beata Szydło, była premier, europoseł, jedna z liderów Solidarności. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. I w postscriptum, co w tej Małopolsce się dzieje, pani premier?
Dziękuję bardzo. W Małopolsce jest wszystko dobrze, proszę nie martwić.
Kto będzie marszałkiem?
Będzie marszałek z Prawa i Sprawiedliwości.
Jest pani pewna?
Jestem.
Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.